Hej, hej, tutaj tata i małolata. Wczoraj był Dzień Ojca i wiecie co? Michalina wpadła na świetny pomysł, żeby wybrać się na soft play, czyli na salę zabaw. Tym razem wybraliśmy się do miejsca zwanego Come Into Play, które znajduje się w Stone w Staffordshire. Byliśmy tutaj już kilkukrotnie, ale to miejsce jest wciąż mało znane, dlatego też chcieliśmy się nim z Wami podzielić, bo naprawdę warto je odwiedzić. Come Into Play ma wszystko, co dzieci uwielbiają. Jest tu duży basen z kulkami, zjeżdżalnie, małpi gaj i trampoliny. Michalina lubi szczególnie trampoliny, a ja lubię patrzeć, jak się świetnie bawi. Są też tutaj tunele do czołgania i mostki do przechodzenia, co zawsze jest hitem wśród dzieciaków. Ale to, co naprawdę wyróżnia Come Into Play, to wyjątkowe drewniane konstrukcje. Cała sala jest jakby zbudowana z drewnianych chatek, takich domków na drzewie. To daje jej wyjątkowy, przytulny klimat. Jest też kawiarnia, gdzie rodzice mogą odpocząć i napić się kawy, podczas gdy dzieciaki bawią się, biegając dookoła. To świetne miejsce, by na chwilę złapać oddech. Jeśli kiedykolwiek będziecie w Staffordshire, koniecznie odwiedźcie Come Into Play. Na pewno Wam się spodoba. Do zobaczenia w następnej przygodzie. Kombinatorze, jak oceniasz miejsce, co? Fajnie było?
Tak.
Tak?
I tak.
I tak? To wsiadaj.
We're having a good time.
Spoko.
Bye bye.
Bye bye. Come Into Play.